Witam Cię na kanale Ser i Wino. Dzisiaj woskujemy sery. Pokażę Ci moje sery długo dojrzewające. Najstarszy ma ponad 2 lata. Także to w drugiej części filmu. Tutaj mamy wosk. Garnek stary, około 3 litrów miał i wosk wlałem, stopiłem go. Także rozpuścimy go, włączamy gaz. No i ruszamy. Zapraszam Cię na ten film. Nasz wosk pomału się rozpuszcza. Nie doprowadzam do wrzenia. Zobaczcie, tutaj się ładnie rozpuścił. Tu jeszcze nie. O. W tym momencie jest nasz wosk weźmie i zatonie sobie. Ja wyłączam grzanie, pozostawię tak chwilę, żeby się rozpuścił reszta wosku. No i za chwilę przejdziemy do lakowania serów. Minęła chwilka, no albo dwie, rozpuści się ładnie wosk. Także dzisiaj mamy dwa serki do zalakowania. Wyciągam z formy, one są fajnie, wtedy wzorek mają ładny. No co robimy? Zanurzamy do ponad połowy, tak z 2-3 sekundy i czekamy chwilkę. Do ostatniej chwili one były trzymane w lodówce, także żeby były jak najzimniejsze, one wtedy bardzo fajnie wosk ostygnie. O, zobaczcie. I jedziemy. Druga strona. O. Tak. Następnie drugi raz. Chwilę odcieknie. Około sekundy, dwóch, niekiedy trzy, zależy jak jest gorący wosk. Widać to, jak się ładnie pokrywa. Musi wszędzie być idealna struktura, żeby nie było dziurek o takich, nie wiem, czy to będzie widać, o tutaj na przykład. Jak najmniej unikamy, dlatego zalecają producent 2-3 razy woskować. Ja woskuję 4 razy. Z doświadczenia wiem kilkuletniego, że ta czwarta powłoka jeszcze o wiele lepiej przyspiesza, a bardzo dużo nie tracę wosku. Z tego względu, że kolejne warstwy są, na pierwszą warstwę idzie dużo, a kolejne warstwy coraz mniej. Także tu już mamy drugi raz zawoskowany, chwilę poczekamy. Tego sobie nawet odłożę. Zanurzę następnego. O.
Rozpuszczając wosk w garnku, pamiętać trzeba, żeby nie było za dużo. Kiedyś sobie roztopiłem za dużo wosku. No i było ciężko zalakować. O, proszę bardzo, zobaczcie. Myślę, że to jest dobry moment, żeby poprosić Cię o lajka, dania suba i jedziemy dalej. O, już na dwie ręce dwa serki zaraz. Operacja będzie trwać około poniżej 10 minut. Takie dwa serki. One mają około kilograma. Ważne było, jak widzieliście na początku, jak nie, to cofnijcie sobie troszeczkę filmu. Ważne było, że jak na początku ser wyciągnąłem tutaj, to był bardzo obeschnięty. Jeżeli będzie w nim jeszcze serwatka, one stały około 2 tygodni w lodówce. Nie było żadnych specjalnych warunków, tylko na górnej albo na średniej półce one sobie leżały. One sobie leżały. Także dobra, pokażę Wam tutaj, to odsuniemy się, postawię. Ten wosk bardzo szybko stygnie, także cały czas staram się, żeby jedno na drugie zeszło, naszło wosk. No to już jest zimny, tu jest ciepły, tu jest ciepły jeszcze, tu jest trochę chłodniejszy. Także zimną stronę już mogę trzeci raz woskować. Chwilkę poczekam. A mały już czwarty raz będzie woskowany i to jest, będzie podpisany, naklejona naklejka będzie, żebym nie pogubił się. A zobaczcie, jakie dziurki wyszły tutaj. Widać ładnie? Powinno. Także tutaj jeszcze poprawię to raz. I jeszcze momencik. No. Bo właśnie przez takie coś później pleść lubi wejść. O, teraz już lepiej będzie. A chodzi nam, żeby nie spleśniał. O, to mamy czwarty raz, jeszcze drugą połówkę tego zalakujemy. Taki serek dojrzewający jest rewelacją. Także zapraszam do konsumpcji i pokażę Wam za chwileczkę moje dojrzewające sery.
które od kilku lat stosuję. Najstarszy ma ponad 2 lata. Także zapraszam Was dalej. Teraz zajrzyjmy do naszych serków. Temperatura w lodówce 7 stopni jest ustawiona. U góry ona jest troszeczkę cieplejsza. O, na górnej półce trzymam serki. Ja wiem, że dużo osób powie, że tak się nie robi i tak dalej. Bardzo fajnie się one przechowują w lodówce. Jest lekka wilgoć. Nie wiem, czy to będzie widać. Widać tu różnicę, że przetarłem 2 razy i jest lekka wilgoć, także one nie obsychają. Co tu mamy? Tu mamy serek luty 21 rok. Także już będzie miał on ile to? 7-8 miesięcy, tak? 7. Tu jest świeżutki ser, ale Szwajcar. Tu mamy też z lutego 2021. 6 miesięcy, 6 miesięcy. Ala cheddar z grudnia 20 roku. 10 grudzień. No to już ten będzie miał ile? 8-9 miesięcy. I tutaj mamy moją gwiazdeczkę z 19 roku. Jeszcze wtedy nie pisałem roku. 1 maj. Także mamy już maj, czerwiec, lipiec, sierpień. 3 miesiące. 2 lata i 3 miesiące. Przechowuję je tak <clears throat> co tydzień obracając. Także dołożę jeszcze moje dwie nowe sztuki, dwie nowe gwiazdy. Niech dojrzewają przez 3 miesiące. Najlepiej, najkrótszy czas to dla mnie 3 miesiące. One będą fajnie sobie. Po 3 miesiącach już są o wiele lepsze. Po 2 miesiącach nie ma takiego dojrzania. Także spotykamy się w następnym filmie. Zapraszam Cię na następne filmy. Pozdrawiam.